Cześć, witajcie, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przejedziemy się T-44, czyli rosyjskim czołgiem średnim. No i na początku zadajmy sobie pytanie, czy jest sens granie tym czołgiem na battle ratingu 6.7? No, można powiedzieć tak, jeżeli nas zaptieruje, to się bardzo ciężko gra. A dlaczego? No dlatego, że mamy tutaj 85, działo to na 7.7, jak nas zaptieruje, to ciężko będzie, bardzo ciężko. Będziemy strzelali oczywiście BR-367 pociskami, bo no, według mnie one mają największą przebijalność. Tutaj 365K ma troszkę lepszą pod kątami, ale mi się wydaje, że lepiej właśnie mieć to na przykład ze 100 metrów pod kątem 30 stopni 124 mm przebicia niż 111, bo no a to jest różnica. Na pancerz nie możemy narzekać, pancerz przedni jest dobry, mamy tu grubość 90 mm, gdzie daje nam grubość efektywna 172 mm, to jest ok, na dole mamy 150 około. No niestety wieża ma od boku 90, a od przodu mamy 120, no na tym battle ratingu 7.0, 6.7 to wszystko powinno nas niszczyć. Te tygrysy 2H, 2P, wieże na spokojnie będą nas mieli. Od boku mamy 75 mm, tak więc z boku to oczywiście, że nas rozwalą. Od góry mamy 15 i 30 mm, tak więc no, samoloty niektóre będą lepszymi działkami nas niszczyły, ale mało będzie takich. Czołg ma bardzo fajną sylwetkę, jest szybki, bo się rozpędza do 60 km na godzinę. Mamy tutaj 500 koni mechanicznych, tak jest, mamy tu 500 koni mechanicznych. Czas przeładowania to około 9 sekund. No mamy tragiczne opuszczenie działa tylko 5 stopni, tak więc będzie ciężko grać na jakichś górkach, bo no działa nie opuścimy i musimy gdzieś się przestawić tym czołgiem w inne miejsce. Od siebie tak powiem, że to był jeden z moich ulubionych czołgów, jak był na 6.3, tak, bo kiedyś był na tym battle ratingu i się o wiele przyjemniej grało, bo na 6.3 już zarzucało, na 5.3 czasami grało się maksymalnie na 7.3, tak więc o wiele przyjemniej się grało i ta 85 jeszcze była ok, bo można było niszczyć niektóre czołgi od przodu nawet. No a teraz jak już nas zaptieruje, to ten czołg się nadaje tylko do flankowania praktycznie i tyle. Tak więc ode mnie będzie tyle. Zapraszam do oglądania kilku bitew, jak ja sobie poradziłem tym tankiem. Bez zbędnego zapraszam. Okej, Polska, znów zima. Zawsze ostatnio jak gram tą mapę, to tylko zimę daje mi. Pojadę na punkt C. Zobaczymy, co uda się tam zagrać. 7-3 chyba grane jest.
Okej. Pode mną ktoś na pewno. O właśnie. Masz silnik. A przede mną ktoś tutaj jest. O, jest właśnie. Dobra, asysta za leoparda chyba. A tutaj mamy tego pana. Nie, myślałem, że przejdzie to. Dobra, trochę wyżej podjadę. Może teraz. Okej. Nie żyje. Ale tam jeszcze jeden gościu jest. Dobra, udało się. Jeszcze ktoś tu jest. Tam dalej i tutaj tygrys, ale ja dostałem aż stamtąd, no to pięknie. Zamek działa. Cholera. Muszę tu zjechać w dół bardziej. Wali we mnie. Wrzucimy tu artylerię. Dobra, mogę już się chyba raczej naprawiać. Okej, już widzę co to. BMP. BMP-1. Szkoda, że nie mam opuszczenia działa tutaj, bo mam tragiczne opuszczenie działa, dosłownie nie wiem ile tu jest. Samolot, fajnie, zarąbiście. Trzeba stąd się ulotnić. Mhm. Tutaj punkt B nasi wzięli. Ale stąd jest fajny widok na te czołgi. Tygrys, ile tam jest? Gdzieś tyle. Tak jest! Wszedło. Tygrys, który się chyba zatrzymał tam. Nie wiem ile tam jest w końcu. Dobra, gdzieś tyle. No, tyle jest, ale nie trafiłem. I się palę. Trzeba zjechać trochę. I się ugasić. I naprawić. Dobra. Naprawiony. I dobra, teraz tak jak Tiger tam jedzie. I to jest kawałek. To gdzieś tyle. Nie, niżej trochę. Aha, widzi mnie.
Dobra. I tak trzeba zmienić pozycję. Tutaj sobie podjadę. No tym czołgiem trzeba tak grać, że od boku trzeba walić te czołgi, bo no, nie mamy tyle penetracji, żeby strzelać do większych celów od przodu. Dobra, mamy go i się chowamy. Bo tam chyba Pershing do nas wali. Tam jest Tygrys. A on jest... Nie przebiję go pod takim kątem. A już go nie ma w sumie. Tu jest Tygrys. Raczej nierozwalony. Dokładnie tak, już jest rozwalony. BMP-1. Myślałem, że to nasz Ist tu jest, ale faktycznie to był BMP-1. No dobra, ale 5 fragów ładnie tam wypuściliśmy. Raczej to będzie już runda wygrana. Forsowanie Renu na podboju. Dobra, myślę, że pojadę środkiem po prostu mapy gdzieś D3 i no gdzieś tam postaram się dojechać. Gramy też down tier, tak więc bardzo fajnie. 5, 6, 3 gramy, więc no i no git, git. Okej, po prawej Tiger E. Bo naszą M18 rozwalił. Dokładnie jest tutaj. Dobra, ja go teraz obkrążę, bo on strzelił. Chyba. Spróbuję mu na plecy wjechać. Mam nadzieję, że się nie będzie patrzył w moją stronę. Kurde, uciekł mi. Dobra, ale mam jego. Uciekł mi jak Panzer 4 bodajże. I coś po lewej jest. Dobra. No i tu po prawej jak pancer. Tylko boję się. Po prawej. Dobra, tu chyba nikogo. Jadę na tego, bo będzie naszych rozwalał. No, o tym mówię. Chociaż nie. Tak, on tam jest, dobra. Jest tutaj. Boże, lampa. Chociaż rozwalony. Tak jest. M51 go zdjęło. No to zawracamy. O kurde. Ja nie trafiłem, on nie trafił.
No dobra, ale on się schował. Zrzucę na niego artylerię, on ich gdzieś tu chyba. Dobra, jadę do przodu. Nie, ja chyba tu gdzieś obok zrzuciłem. Tak, ja tutaj zrzuciłem artylerię. Dobra, wjadę tędy. Nic nie widzę na tej mapie. Znaczy, jakby była inna pora oczywiście, bo tak to fajna mapa. To w tej porze dnia to za bardzo nic nie widać. Kurde, ja za daleko pojechałem sobie, muszę wam powiedzieć. No i tak się kończy właśnie, jak się za daleko jedzie. No ale dobra, coś tam oflankowaliśmy. Dwa fragi były, więc git. Okej, iberyjski zamek w podboju. Pojedziemy sobie taką flanką. Gramy też full down tier, tak więc zarąbiście. Pojedziemy flanką i zobaczymy, co uda się ugrać. No kurde, jedźcie, idiot. Okej, widać tygrysa przed nami. Nie wiem, ile tam jest. Dobra, nieważne. Tam mamy Jumbo. Oj, to Jumbo może być ciężko przebić. Szczególnie, że mi uciekł. Dobra. Dobra, trafienie krytyczne. Już dalej mi nie pojedzie. Tutaj po prawej jeszcze jakieś czołgi. Dobra, mamy go. Przede mną ktoś był, ale już go nie ma. Po prawej też nie ma. Dobra, jedziemy dalej. Tam kogoś mamy. Tam, tam, tam. O, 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 o. Trafienie krytyczne. Okej. O kurde, jak mnie zauważył dziad. No myślałem, że on mnie nie widzi, a jednak mnie widział. No niestety.